To siema w kolejnym odcinku, w którym będziemy grali dalej, nie? A co mam robić?
To imperialny prom? Nie wiem, czemu latali w tak słabych warunkach.
W
Chcesz to sprawdzić?
końcu w ogóle w dobrym miejscu jesteśmy. Oj, blisko było. Ty, a my nie powinniśmy iść inaczej? Bo to odblokowaliśmy ostatnio, co nie? W ogóle tam coś było. Tutaj coś jest, widzicie? To jakoś można podnieść? Można. Kurde, ten przycisk. Tak, tak, okej. I cyk, i zawieszamy się. Tam jeszcze coś jest. O tutaj. To jest raczej dodatkowe, co nie? Tak. Przynajmniej tak wygląda. Git. Co tu mamy?
Nic nas nie zatrzyma, co?
No, to jakiś marny dysk.
Zobaczmy, czy Doma będzie tym zainteresowana.
Nawet nie. Odłamki. To jakoś to inaczej można było robić, co nie?
Nasiona mogą się przydać.
Dobra, kurwa, no weź się. Weź się, weź, weź.
A few moments later.
Dobra, może się wzięło, tak, jest zbugowane. Też jest na to szansa. Oby tak było. Cyk i tu shiftem, tak? No nie. Czymś innym. Dobra, lecimy. Siebie widzę, stary. Kurde, nie spadł. Będziemy mogli po tym wejść, czy nie? Będziemy mogli. Myślałem, że może to jest jakiś spadek. Kurde, dużo ich. Da się ich jakoś... Dobra, chodź. Ty! On nie jest zwykłym żołnierzem, on jest dowódcą, o proszę. Kurwa, nie w ogień, stary, nie w ogień. Cyk. Teraz go przejmiemy tego, bo on jest lepszy.
Walczmy razem!
Ty, dwóch mogę opętać, to jest zajebiste. I oni się napierdalają nawzajem. O kurwa. Nie spodziewałem się tego po tej grze, bo ona już mnie tyle razy zawiodła, nie? Nie wiem, czy to przez to, że na najtrudniejszym grą, czy przez to, że po prostu jestem gównem, albo to jest tak zaprojektowane. No różne są opcje, tak. Mogą być też wszystkie. Bo mogę być gównem w tę grę, może być gównianie zaprojektowana. I zapomniałem trzeciej opcji. No i to pierwszej chyba. Dobra, chuj z tym. Idziemy dalej. Spotkamy się już na miejscu. Ty, ja mam pomysł. Widzicie to? Patrzcie. Ej, nie da się. No zablokowali mnie. Kurwa, pierwszy raz się spotykam z tym, że dają taką ścianę jebitną, że nie da się przeskoczyć. W ogóle ile mogę opętać osób w końcu? Bo na pewno dwie, bo tak się stało ostatnio. Opętajmy... To jest dowódca ich? Tak, to jest dowódca.
Powstrzymaj ich!
To jest ten kozak. I tego? Tego jeszcze mogę. Czekaj, mogę. A, chyba tamten go rozjebał. <laughs> Ale ten jest potężny. Stary. Cyk. Jeszcze raz cię opętamy.
Walcz po mojej stronie.
Ja mogę ciebie? Nie. Szkoda, <laughs> by się napierdalali nawzajem. Czekaj, ja jakiś taki potężny atak wprowadziłem ostatnio. O, ten! Klasa! Ale go zajebałem ładnie. Co? Ty żyjesz? Dobra, już nie. Ty, czym ja go zabijałem? Ja go przyciągnąłem, nie?
Spory oddział jak na zabezpieczenie domu. W środku musi coś być.
Znaczy, wy nie wiecie, co ja zrobiłem, ale ogólnie ja go przyciągnąłem, a on jakby zdechł od ognia. A może ognia w sumie. Da się tu wejść? Da się. Siema, panowie, siema. Co tu mamy? Myślałem, że cutscenka chwilowo jest.
Musimy jakoś tędy przejść. No jak?
No trzeba, trzeba. Dlatego się odchudzamy, panowie.
Uważaj, mały.
<laughs> Kurwa, tymczasem ja 100 kilo, masa od 3 miesięcy. Plus 10 prawie. Kurwa, miała być... W tym roku miała być czystsza masa. Znaczy jest czystsza, nie? Ale tyje 3 kilo miesięcznie średnio. Tak plus minus wiadomo, nie?
Te droidy miały kiepski dzień.
Ale już za mało ważyłem w pewnym momencie, bo było 85 i wtedy taka powolna masa była wtedy w sumie.
Szturmowiec czystki.
A miała być redukcja.
Są się o to prosi.
Klasyk.
Co tam?
I od masy masy
A, chcesz to?
Sikutasa!
zacząłem ten 3 kilo miesięcznie.
Trzymaj, mały. Co? Bidi?
To też na takich duperelach typu mleko, znaczy shake z mlekiem, a nie z tym, nie z wodą, no i tak wychodzi, nie?
Czas ruszać!
Dobra, gdzie ja jestem w ogóle? Znaczy ja wiem, gdzie ja jestem. Okej, może odciążać.
To jakaś strzałka elektryczna?
Spoko.
Może następnym razem przeskanuj, zanim strzelisz.
W rzeczywistości też to obowiązuje, pamiętajcie chłopacy. Dawaj mi ten wizjer. C, okej.
Zmieńmy trochę kąt.
Ale to inaczej chciałem zrobić kiedyś, nie? Pamiętajcie, pamiętacie to? Chciałem w to rzucić, czy tam wysadzić to i się dziwiłem, czemu to nie działa, kurwa, nie? Tak było.
O kurwa! Ale to wyszło ładnie. Jestem ciekaw, czy może tak po prostu kiedyś, znaczy wcześniej, czy można ich tak rozpierdolić czasami, nie? Tam jest coś, widzicie? Tam. Tam to próbowałem chyba robić. To chyba zresztą też. Się dziwiłem, co tu nie działa i stwierdziłem, a nuż potem może da się.
Twoja kolej, BD-1.
No, no. Teraz tam będziemy szli, tak? Kurwa, nie w tę stronę, stary. Chyba nie w tę stronę, co nie? Pyk. Wydaje mi się, że będziemy z tej strony biegli. I żeby tam doskoczyć... Tak. Chyba że coś źle zrobiłem. Czekaj, gdzie mamy dojść? No tutaj, na to. A jak tam wskoczyć teraz? W sensie... Jeszcze raz. Może drugi raz też trzeba. Kurwa, nie widzę czegoś, pod czym można się wespnąć. Czy tutaj trzeba wejść? Nie wiem. O kurwa, to jest zepsute echo mocy, tak? Nie, dobra, to tak wyglądało trochę. Nie wyglądało to, w ogóle nie przypominało tego HP ani punktów mocy, no. Zajebiście, już nie mogę, kurwa, się doczekać tych kolejnych punktów mocy. One są tak po chuj potrzebne.
Ten nowy gadżet się przydaje, nie?
Jo, tak nienawidzę tego. Ej, ty! Ja już wiem, jak to można wykorzystać. Jak są te maszynki takie, strzelają do nas, tak kurwa z góry one były, pamiętacie? To może je się da tak wysadzić fajnie. Bo ja nie wiedziałem, jak w ogóle na to grać, nie? Dobra. Trzeba jakoś tam dojść, tak? A, ja dobrze idę. Ty, to tu się nie dało przejść wcześniej? Nie chce mi się w to wierzyć. Siema. No, to jest robocik. I akcja.
Wykryto nieautoryzowaną istotę. Sprawdzam.
Ty, pierdol się. O, dobrze żyję. Klasa.
Pożałujesz tego.
O, to jest to parowanie, ty, mocą. Klasa. Zajebiście. W dół. Nie, trzeba się wrócić, widzicie? Tędy. Teraz tu. Tak nam Pan Bóg każe, chyba. Chyba. Jeszcze raz to podpadaj.
Coś tam jest.
No coś tam jest, jest, jest. Dobra, idziemy.
No niby już przeszliśmy to i nadal nam pokazuje tam, że jakbyśmy się mieli cofnąć. Ale no nie wydaje mi się, nie? W sensie... Może się po prostu nie zaktualizowało. Czy coś, bo no... Jak tu przejść, ty? No tędy jak szliśmy, nie? Byliśmy tu już. A może się zaktualizuje.
Ruszajmy, BD-1.
Co tam miałeś, BD? Skanu.
Masz coś?
Tu jest zapewne jakiś...
Zobaczmy, czy Doma będzie tym zainteresowana.
A pierdolę, no. Słabe są te rzeczy. Wszystko jest git, jest git. Wolę tak jeszcze sprawdzić, nie? Raz na odcinek nie zaszkodzi.
Odpalaj!
W ogóle ostatnio sobie kupiłem pierwszy raz żonobijkę. Dosłownie nigdy nie miałem typowej żonobijki. A stwierdziłem, jak byłem w Pepco, że o kurde, za 17 zł dwie sztuki. No to aż tak nie szkoda, nie? Nawet jak nie będą złe, ale i tak trochę za małe są, mam wrażenie. Chociaż XL-ki z drugiej strony były za duże. Bo kupiłem sobie L-kę i stwierdziłem, no powinno być git, nie? Mniej więcej w tych obszarach się mieszczę. No ale no jest trochę za małe, nie? Ale to też może kwestia wagi. No ta stuwa to jednak trochę ciąży, nie? Trochę się szerszy zrobiłem. Jak wrócę do mojej normalnej, czyli około 90, to będzie git. Mamy to, kurwa! Mamy to, zdrowie jest! Jest zdrowie! W końcu, kurwa! Jeszcze się nie mogę doczekać, jak i tak Rancor nas będzie one-shotował, bo to gówno nam daje, ale jest przynajmniej, nie? <laughs> O, tak to jest. Dobra, idziemy tutaj. Siema. O ty, przeżyłeś. Git. Czy coś tu jeszcze mamy? Nie, idziemy dalej. Uuu. Czy on krzyczył kurwa, czy mi się wydawało? Dobra. To jest winda, nie? Da się to odblokować? Powinno się dać. Halo, winda, jest git, skrót. Czy się nam coś tu zmieniło? Nie, no nam to pokazuje. Okej. Dobrze. Ale idziemy w dobrą stronę, jak skrót się odblokował, nie? Idziemy tędy. Kurwa, znowu ten skurwiel. Mam nadzieję, że go zone-shotuję. Kurwa. Da się go zrzucić? Da się, zajebiście.
Sorry, że ale no nie chcę z nim walczyć, on jest OP. No on jest po prostu kurwa OP. Imperialny posterunek. Git, git. Spadaj. A da się tym rzucać?
Spora siła ognia.
Pamiętacie Star Wars Force Unleashed? To tam dało się właśnie takimi rzucać. To było pojebane, nie? Taki typowy slasher. Kurwa, aż kusi zagrać w to. Bo pamiętam, że miałem na płytce to, ale już nie mam jakby napędu w moim komputerze. Jak to pewnie większość z was już, nie?
Nie mogę otworzyć.
Okej, no nie możesz otworzyć, spoko. Może to coś pomoże. O, da się. No to już wiem, jak to otwierać. Ale gówno pewnie wyskoczy. Dobra, wracają do Star Wars Force Unleashed, ale rozdawali to, pamiętam, na tym, na Amazonie i mam teraz na tym koncie właśnie. Więc można zagrać też. Ogólnie tyle gierek tych Star Wars mam. Proszę, żeby się dało się po prostu rzucać tym. Da się. Jak chuj da się im to spuścić na łeb, nie? O. Dobra. Próbujemy na cicho to zrobić.
Wejdźmy wyżej.
Proszę, proszę.
Spróbujmy jeszcze raz.
Jeszcze raz. Puść im to na łeb. Klasa. Skanuj. Siema! Cyk. Kurwa, nie chciałem obu przyciągnąć. Ale się nie udało. Da się tym jakoś manipulować?
Widzę ich, Billy.
Nie da się, no. No to nie jest jednak ten. To nie jest Star Killer, tak? Ty, no ty we mnie nie celowałeś w ogóle, stary.
Pomóż mi! Tutaj!
No. Kurwa, jakaś melepeta. Próbuję ich zajebać. Ale chcę ich opętać, bo łatwiej się będzie grało. Siema. Uuu, idealnie. Nawet nie wiedziałem, kogo podniosę.
Szczęście, że jesteś szybki. Będzie więcej! Nie potrzebuję
Klas. Ty, czemu? O, dobra, dostał i tak.
Nie uciekniesz! Niewystarczająca siła.
Oni na chłod byli, pamiętam.
Billy!
Tylko nie pamiętam w jakiej grze.
Powstrzymaj ich!
Chyba też Star Wars Force Unleashed, że oni na chłod byli.
Niewydajny człowiek.
Ty, z patykiem jeszcze cię nie widziałem, stary. Uj, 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 uj.
Poratuj, Billy!
Ty mogę... O kurwa. To ci ciekawe.
Nie przeszkodzi nas do tego!
Git. Zdychaj.
Pomóż mi, mały!
Ty widzicie, od razu nad... Szkoda, ty, jakbym mógł ich porazić tym prądem, zajebiste by to było. Ty, zgniecie się, czy nie? Kurwa, nie. Oj, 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 jestem gangbangowany, wypierdalajcie, no. Sadek, sadek, kolejna śmierć do dodania. 346, <laughs> obym nie przekroczył Dark Soulsów. To byłby taki wstyd. W ogóle w Dark Soulsach jest ten, możliwość wybrania poziomu swojego? Mam wrażenie, że nie, nie? Ale chuj to wie. Dawaj.
Spróbujmy jeszcze raz.
No czemu to nie działa stąd? No to jest zepsute, ewidentnie, nie? W sensie, no powinno to działać stąd. Cyk. Macie to na głowę. Ej, co jest? Ej, ej. Okej. Git.
Jeśli nie przegramy, to nie z mojej winy.
Cyk. No i zajebiście. Teraz oni się pewnie tutaj wszyscy pojawią. I wszystkich. Ale szefów macie tu w ogóle. To jest giga pojebane. Odbijcie się jeszcze raz od tej ścianki. Klasa. No spierdalajcie, no. No wybuchnij. Klasa. Git. Tam jeszcze jest kolejne. Odbicie od ścianki, wykończenie. Zajebiste to jest. Klasa. I teraz ty. Zajebiście. O kurwa, coś ty zrobił. A, po prostu. Pomóżcie. Dajcie się opętać, no kurwa. Zajebiście.
Broń mnie!
No nie, no teraz ty pomagaj.
Tym tutaj!
I? Kurwa, nie zdech.
Pomóż mi, mały!
No, o dobrze.
Ile tych stymów ja tu wykorzystuję, to jest pojebane. Tutaj, kurwa.
Nie jest niezwyciężony, brać go! Znalazłem się, intruzie. Wycofuję się!
Zresztą oni powinni być na hita, no. Ale ich jest tu tyle. To jest...
Zgnieciemy cię na miazgę!
No stąd, nie? Dobra. Jeszcze ci. Klasa. I... Kurwa. Ja pierdolę, dobrze, że się zregenerowałem. Nie! No, pojebie mnie, pojebie mnie, dosłownie pojebie mnie zaraz. Daj mi się przyciąg... Kurwa, no myślałem, że coś innego przyciąguje, no. Zajebiście. Gdzie ty jesteś? Chodź. Co ja przyciągam znowu? Jakiś kurwa ułamek? Git.
Pomocy, Bidi!
No dobra, opętuję go po prostu.
Walcz u mego boku.
Git, klasa. Mam nadzieję, że będę mógł ich opętać chociaż jednego, żeby mi pomógł w walce. Cyk. No. Ty, to jest on! Co, mu się łamie te ręce? Zapomniałem. Ty, no ty powinieneś go wtrafić teraz. W tym momencie. No dalej, no. Kurwa, no. Która śmierć? 347. Zajebiście. Dobra. Opętałem go, tego robocika i o wiele łatwiej się od razu gra. Dawajcie, kurwy, teraz. Cyk. Widzicie? O kurwa, jest dech akurat ten robocik, ale on był zajebisty, mówię wam.
Ej, Bidi!
Najpierw zrobiłem tak, że mógł go w ogóle opętać, to opętałem tych schod, nie? I później zhakowałem oczywiście robocika, który rozwalił tych schod. A teraz sam się rozwalił ten robocik. Zajebiście. Kurwa! To, ale dobrze się akurat anulowałeś, stary. Git. No pojebie mnie znowu z nimi, no. Kurwa, nie wszedł tam.
Ja pierdolę. Jeszcze raz. O nie! Ty, no czemu nie da się nagle tam wejść? No kurwo jebana. Dobra, teraz. Teraz tam. Kaczemy. Ty, no, co jest? Dobra, złapał się w końcu. Klasa. I teraz na nich. Cyk. Zresztą z tym to w sumie useless. Kurwa. Klasa. I co? Na hita! Dobra, jestem. Jedna <laughs> śmierć w ogóle się napatoczyła tak o, po prostu.
Chcesz mnie chronić.
No kurwa, pojebie mnie, no.
Potrzebuję pomocy.
Opętaj się, opętaj, dobrze.
Chcą cię zabić.
I... Da się tu coś znowu... Cyk. Klasa. Klasa. Chodź. O kurwa, o kurwa. Kołowrotek. Nie, nie, nie! Ty! Jebana ściana nagle, żebym nie spadł. Teraz ona mi tak przeszkodziła. Dobra. Chodź. Klasa. Swojego jeszcze trafił. Klasa. I cyk, zapierdolony. Dwóch to jest Kongo w konkretne, kurwa. Dobrze. Klasa. Ja pierdolę, no. Pojebie mnie, jakieś dziwne ataki. Kurwa, no nie zdążyłem. Cześć, jakby potem był boss? Kurwa, myślałem, że to jest... O, zajebiście, myślałem, że to jest to, właśnie. Dobra.
Kolejny z tym!
Proszę, żeby mi się zaraz to odblokowało. Ta czwórka. Co on główką próbuje mnie ojebać? Dobra, jest. Cyk. Kurwa. Nie, nie! Uff. Przecież oni są na hita, dosłownie na hita są. <laughs> Jebane. Git. Klasa. Szkoda, że oni nie mają friendly fire'u. Zdechli. Teraz tamtego próbuję zajebać. Klasa. No 1 na 1 powinien być luz. Git. O kurwa. Nie, nie, nie. Git. Klasa! Zajebiście. Pierdolcie się wszyscy. Mamy to.
To już wszyscy.
Lecimy do góry. Proszę, jakiś sejwik? Mam nadzieję, że przynajmniej już nie będziemy mieli z nimi do czynienia tam. Siema.
Ani drgnij! Nie przepuszczę cię! Widziałem, co zrobiłeś reszcie, ty ścierwo Jedi, ty! Ale ja się tak nie dam! Nawet twoje czary nie przebiją się przez 15 centymetrów imperialnej transparistali!
Czy to jest na pewno 15 cm? Czekajcie. Oczywiście.
Powinieneś otworzyć.
Co? Powinienem co?
Nie ma co oglądać. Musiało ci się przywidzieć.
Nie ma co oglądać. Musiało mi się przywidzieć.
To prawda, sir.
Dość już. Nawiąż łączność.
Ty.
Tak jest.
Co? Okej. Było dziwne.
Słabe umysły, ale jakoś podbili galaktykę.
Proszę, jakiś sejwik? A. Ja teraz nawet dosłownie jak spadnę, mogę zdechnąć w każdej chwili.
Bombowce mogą zrównać placówkę z ziemią.
O. Git. Klasa. To masz BD? Pokaż.
Nie zostawaj w tyle.
Czemu ty zszedłeś swoją drogą? Chuj wie. Hakuj.
Mały.
Może po to. Odblokowano skrót, tak? Tu jest skrót? Dokąd niby? Gdzie tu masz skrót? O, tu coś jest, widzicie? Git, otwórz.
Tu? Dobra. Ja pierdolę. Rick, specjalista do spraw drzwi. Kur. Boss pokonany. Co to będzie, bosik?
Nie wiem, czy ten garnizon mógłby odeprzeć atak jeźdźców.
Kolejny? Też nie wiem.
Wiem, wiem. Kto twoim zdaniem powinien wygrać? Rancor czy Gundark?
Ty, jak w Rogue One. Trochę.
Dobra, tu jest wysoko.
O kurwa, widzicie to? Zajebiście wysoko tu jest. Obym nie zdechł. No dosłownie, kurwa, tak. Tak liczę na to. Szukam kolejnej modlitwy. Ojojoj.
Wysoko tutaj. Sporo przeszliśmy.
Mhm. Już ponad 40 odcinków za nami, panowie. Jest, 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 kurwa, jest. Zajebiście. Da się okaże, że nie da się przejść. Cyk. I co nam to da? Okej, to. Klasa. No, ej, dobra. Klasa, klasa, grzbiet, punkt medytacji. Dobra, to już było wszystko na dzisiaj. Siema i dziękuję, że byliście.